Dodaj do ulubionych na swoim pilocie.
Sanepid zostawić meble, rzeczy osobiste, a skąd my weźmiemy na nowe? Poniżej minimum socjalnego żyjemy w tej chwili. No.
Witam Państwa z Bogatyni. Od 2 tygodni mieszkańcy żyją w ciągłym strachu i w ciągłym stresie. Wszystko przez decyzję Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która nakazała
Dlatego, że strona czeska będzie tylko po swojej stronie. Przykładem może być to, że myśmy jako kopalnia Turów, bo jestem pracownikiem kopalni, udostępniliśmy do...
Czesi powtarzają, że im brakuje wody. Tymczasem wy z nimi sąsiadujecie, bywacie u nich często.
Czym będziemy grzać?
Za moimi plecami zabytkowy obiekt Pałacu. 25 aktów oskarżenia trafiło do sądu, więc trudno chyba takich poważnych spraw nie zauważyć.
Wszyscy, którzy mieszkają tutaj na co dzień i znają tę społeczność, mówią o tym, co wydarzyło się w mieszkaniu pani.
Do Włoch, do walki o dziecko. I tam, i tutaj w Polsce też.